Władza i pieniądze często idą w parze, a cienka granica między biznesem a polityką prowadziła w Polsce do spektakularnych skandali. Afera podsłuchowa, znana jako taśmy, wprost wstrząsnęła opinią publiczną i postawiła w centrum uwagę biznesmena Marka Falentę jako jedną z kluczowych postaci. Falenta wywodził się z Lubina i rozpoczął karierę zawodową w K G H M, zanim założył firmę Electus oraz fundusz inwestycyjny Falenta Investments. Jako właściciel znacznych udziałów w portalu Sklady Węgla P L Falenta znalazł się na styku handlu, logistyki i wpływów politycznych. Nagrania z tej afery obnażyły sieci powiązań między przedsiębiorcami a elitami politycznymi, ujawniając mechanizmy wpływu na decyzje państwowe. Afera hazardowa z roku dwa tysiące dziewiątego rozbiła polityczne sojusze Platformy Obywatelskiej i ujawniła machinacje wokół nowych regulacji rynku gier. W wyniku tej afery Zbigniew Chlebowski podał się do dymisji jako szef klubu parlamentarnego, co wstrząsnęło strukturami partyjnymi P O. Mirosław Drzewiecki utracił stanowisko ministra sportu, a sprawa ujawniła związki między funkcjami publicznymi a interesami firm rozrywkowych. Ryszard Sobiesiak pojawił się jako biznesmen korzystający na proponowanych zmianach ustawowych, co skłoniło Komisję Sejmową do badań jego roli. Nowelizacja ustawy hazardowej była krytykowana za ryzyko strat dla branży, szacowanych na pięćset milionów złotych rocznie według krytyków projektu. Sobiesiak odmówił składania zeznań przed Sejmową Komisją w lutym dwa tysiące dziesiątego roku, co potęgowało powszechne podejrzenia o ukrywanie prawdy. Sieć kasino Polonia była jednym ze źródeł dochodów powiązanych z tą aferą, a zarządy firm stały się obiektem kontroli i dochodzeń prokuratorskich. Winterpol, spółka prowadząca wyciągi narciarskie w Zieleńcu, korzystała z dotacji i utrzymywała relacje z politykami, które rozsadziły zaufanie publiczne. Sąd wymierzył Sobiesiakowi karę w zawieszeniu oraz nałożył grzywnę, co zakończyło część postępowań, lecz nie wyjaśniło wszystkich wątpliwości. Afera gruntowa doprowadziła do politycznego upadku Andrzeja Leppera i wystawiła na światło dzienne praktyki dotyczące odrolnień ziemi i łapówek. Lepper, który osiągnął wysokie stanowiska w rządzie, został oskarżony o przyjmowanie części korzyści związanych z odrolnieniem gruntów rolnych. W sprawy gruntowe zaangażowany był również ówczesny szef Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Janusz Kaczmarek, któremu przypisywano istotną rolę operacyjną. Rozmowa w hotelu Marriott między Januszem Kaczmarkiem a Ryszardem Krauzem stała się symbolem wzajemnych powiązań polityki i wielkiego biznesu.
Ryszard Krauze, twórca Prokomu, zyskał wizerunek biznesmena blisko powiązanego z elitami państwowymi, co miało wpływ na jego projekty prywatyzacyjne. Z czasem Krauze zmuszony był do ograniczania aktywności i wyprzedaży części prywatnego majątku, co pokazało konsekwencje bliskich relacji z polityką. Afera Orlenu rozpoczęła się w roku dwa tysiące czwartym, dotyczyła zatrzymania prezesa oraz podejrzeń o blokowanie ogromnego kontraktu na dostawy ropy. Andrzej Modrzejewski został zatrzymany przez służby, a śledztwo ujawniło kulisy negocjacji dotyczących kontraktu o wartości czternastu miliardów złotych. W tej sprawie powołano Sejmową Komisję Śledczą, która miała zbadać okoliczności i rolę polityków w obsadzaniu stanowisk w spółkach Skarbu Państwa. Jan Kulczyk pojawił się w narracjach medialnych jako jeden z kluczowych graczy, mając rzekomo znaczący wpływ na obsadzanie stanowisk w spółkach. Ujawniono także spotkania Kulczyka z Władimirem Ałganowem, co doprowadziło do pytań o dostęp do władz oraz proces prywatyzacji rafinerii gdańskiej. Afera Rywina z roku dwa tysiące drugiego zapisała się jako jedna z najgłośniejszych spraw, w której propozycja korupcyjna dotyczyła mediów i legislacji. Lew Rywin miał zaproponować korupcyjną transakcję redaktorowi naczelnemu, obiecując korzystne zmiany w ustawie medialnej w zamian za pieniądze. Sprawa Rywina zainicjowała pierwszą sejmową komisję śledczą tej skali, która dostarczyła jednak więcej sensacji medialnych niż definitywnych odpowiedzi. Proces Rywina zakończył się wyrokiem dwóch lat więzienia oraz nałożeniem grzywny sto tysięcy złotych. Lecz nadal krążyły spekulacje o tak zwanej grupie trzymającej władzę. Skandale osłabiały zaufanie do elit i powodowały spadki poparcia dla ugrupowań powiązanych z aferami, zmieniając scenę polityczną. Krauze stał się swego czasu symbolem zbyt wielkiego zbliżenia świata biznesu i polityki, co stało się widoczne podczas kampanii wyborczej dwa tysiące siódmego roku. Informacja o akcji Centralnego Biura Antykorupcyjnego, o której dowiedział się Krauze w Marriott, ujawniła skalę tajnych operacji wobec spraw gruntowych. Mediom przypisuje się zarówno rolę demaskatora, jak i elementu, który potrafi przekształcać dochodzenia w spektakl polityczny i medialny. Przykłady takie jak Orlen czy Rywin dowiodły, że proces prywatyzacji i dostęp do kontraktów mogą być używane jako narzędzia wpływu i zawłaszczania korzyści.